Cześć wszystkim, przygotowaliśmy dla Was kolejny filmik z Albanii, tym razem z gorących źródeł, niedaleko miejscowości Permet. Jeżeli podobają Wam się nasze filmiki, to będzie nam bardzo miło, jeżeli polubicie, skomentujecie i zasubskrybujecie kanał. I co, zapraszam Was do oglądania. Pozdrawiam! cztery na cztery, zarąbiście sobie przejeżdżają przez rzekę. Fajnie, ma taki coś klimat, no bo nie ma może takich wygód, ale dojedziesz w takie miejsca, gdzie nikt inny normalnie nie dojedzie. Także to jest naprawdę fajne. Mi się troszeczkę też marzy takie biwakowanie w ten sposób, takim autem kiedyś. No ale zobaczymy, może, może w przyszłości. Teraz troszeczkę, żeby wygód zaznać, a może kiedyś też byśmy spróbowali. W większą dzicz można dotrzeć. Za ten czas, co do Was mówiłem, kapsel mi się idealnie wypanierował w tym piachu. <laughs> Pijemy kawkę i lecimy na źródła gorące. Idziemy sobie właśnie teraz w stronę tych źródeł. Mamy dwa i pół kilometra do celu.
Zejdź, kochany, żeby cię nie przejechała.
Jest mega gorąco. Troszkę nam zeszło, bo spotkaliśmy taką fajną parkę z Polski, no i w sumie z nimi się zagadaliśmy. No oni są tacy konkretni już podróżnicy, jeżdżą takim cztery na cztery jeepem. No i już wszystko tak jakby bardzo dużo rzeczy już zjeździli, już kupę lat jeżdżą i no prawdziwi podróżnicy.
Oni byli w Mongolii, w Kazachstanie. Prawdziwi podróżnicy, nie takie cienkie bolki jak my.
No my jesteśmy podróżnicy amatorzy, wiadomo, ale tamci to już są naprawdę dobrzy. No a tu jeszcze wam pokażę, przechodzimy koło plantacji orzechów teraz włoskich. Patrzcie, tu jest normalnie pole i wszędzie to jest obsiane orzechami włoskimi. No jeszcze są młode, ale pewnie już będą orzeszki. Pan Albańczyk w ogóle teraz stanął betką i chciał nas zabrać. No ale wiadomo, no powiedzieli, podziękowaliśmy mu, powiedzieliśmy, że w sumie idziemy sobie z buta. No ale jest to bardzo miłe, że taki mają gest, nie? Że tak w ten sposób podchodzą do ludzi. Tu jest ten parking przy tych źródłach. Kupę kamperów tu stoi.
O.
Patrzcie, jak dużo jest kamperów. No bo to jest parking do tych źródeł stricte. Ale wiadomo, ludzie sobie tu jeszcze pewnie śpią normalnie i biwakują. No ale to wiadomo, to już w takim ścisku to już nie, nie jest specjalna sprawa stać.
No tu mieliśmy stać, a w końcu nie stoimy.
Domki tu już jakieś robią. Tu jakiś bar na plaży. O, popatrzcie, super wygląda taki stary most tutaj. Przechodzimy się przez niego i tam widać, zaraz obok są jedne źródła, a tam są drugie źródła. Jak jest Justynka? Te wrażenia?
Zimno!
E, no cieplutko, co to powiadasz? Dla mnie było super. Idziemy teraz sprawdzić te mniejsze, podobno są cieplejsze jeszcze. Cieplejsza niż poprzednia, nie? Super, fajna woda, fajny kolor ma naprawdę. Tutaj tak to wygląda z drugiej strony. Piękny widok.
A tutaj idziemy na kanion teraz. Jakiś bardzo ładny kanion tu jest. Sprawdzimy go zaraz.
A nie wiem, czy dotrzemy na kanion, bo chcemy zagrać tu w tysiąca.
A no właśnie, bo teraz opanowaliśmy zasadę w tysiąca, przypomnieliśmy sobie i ciupiemy. No i ja wiadomo, jesteśmy leszczami, słabo to liczymy, ale <laughs> zobaczymy. Strategie coraz nowsze mamy. Wybraliśmy trasę przez takie schodki. Jezu, mam nadzieję, że dojdziemy nimi, że przejdziemy, zobaczymy. Że tu się nie okaże, że tu jest jakiś wielki klif, bo ludzie idą wszyscy tą stroną przez rzekę, tylko że mi się nie chce, my już te buty założyliśmy normalne i nie chce nam się zdejmować ich. Ale zobaczymy, będziemy walczyć. Dobra, póki co wygląda nieźle. Jest ekscytująco przynajmniej. Jest Justynka. Dzielny piechur, proszę.
Ja nie jestem Legolasem.
<laughs> Justynka nie jest Legolasem. Ona jest Kate po prostu, wiecie, z Hobbita.
Ja jestem Aragornem. Ja jestem Aragornem.
Obczajcie, jaka duża jaskinia zarąbista. Jest tu naprawdę wspaniale. Trochę mi się to kojarzy jak z takim filmem czy książką Podróż do wnętrza Ziemi. Znaczy no mi z filmem, bo ja książek <laughs> mało co czytam <laughs> niestety. Wstyd się przyznać. I tam właśnie dla mnie to tak wygląda, że takie są, no, no tak to wygląda. Super. Jestem zachwycony tym widoczkiem. Dobra, wracamy z źródełek. No zarąbista sprawa, naprawdę polecam wszystkim, którzy tutaj będą w okolicy.
Głodny.
Jesteśmy tak głodni.
A jeszcze dwa i pół kilometra trzeba.
No, dwa i pół kilometra przed nami. W ogóle co się okazało? Najlepsze jest to, że tutaj jest taki kanion. Ja w ogóle się nie spodziewałem, że takie coś tutaj jest. I to powiem szczerze, to było totalny sztos. Szliśmy tym kanionem, on przepiękny po prostu jest. No i tak, szliśmy, szliśmy, no i cały czas mówiliśmy sobie, no to dobra, to za następny zakręt, to za następny zakręt. No i tak cały <laughs> czas za następny zakręt. Już mega głód nas dopadł, no bo co, jedliśmy o piątej trzydzieści gdzieś śniadanie, a teraz jest, nie wiem, czternasta. No także już nas bardzo głód zsie. E, no więc pędzimy teraz do domu, żeby sobie jedzonko ogarnąć.
Kupiliśmy sobie taką oto czekoladę Passion, dlatego że Krzysiek powiedział, kupuj tylko lokalne rzeczy, nie kupuj Milki. I mówię, o, tu jest jakaś czekolada Passion, chocolate with caramel.
I powiem Wam, że czegoś takiego to nie jadłam od dzieciństwa, kiedy najtańsze Mikołaje były takie i one <laughs> smakowały jak mydło.
<laughs> Jak wosk.
I jak wosk albo jak mydło. I ta czekolada właśnie taka jest. Ona się nawet nie rozpuszcza,
No. Już w Polsce nawet się takich chyba nie dostanie.
tylko po prostu ona jest tak jakbyś, nie wiem, jakbyś po prostu y, takiego tea lighta próbował zeżreć. <laughs> Więc żeby uratować sytuację, ja spróbuję stopić. Proszę, garnek nagrywa, jak czekolada jest roztopiona. Czekolada się roztapia.
Wspaniały wosk.
<laughs> Już wam powiem, czy to jest zjadliwe.
Nie, nie. Lepsze?
Lepsze.
To daj więcej mleka.
Dobra.
Jest ten prawdziwy mistrz czekolatier. <laughs> Się pomieszał, pomiąchał, pomiąchał.
Tak, tak właśnie powstają króliczki Lindt. <laughs> Tylko że w wersji albańskiej. Dobre.
<laughs> Sytuacja opanowana.
<laughs> Zaczekolowana już z worcem, jestem czekoladowym golumem.
Szału nie ma, ale, ale jest nieźle. Czekoladowym golumem?
Burza w górach i rzeczka wezbrała. Patrzę co chwilę, czy nas nie zaleje. Jeszcze troszkę mamy. Ale kto wie. O, teraz jest mi wesolutko, <laughs> ale jak zaczniemy pływać amfibią po tej rzece, to już mi nie będzie. Cytrus podziwia widoki, są przepiękne. Sytuacja jest taka, że mieliśmy siedzieć jeszcze tydzień w Albanii, ale dzisiaj rano jak się obudziliśmy, to okazało się, że nie ma neta. Dlaczego? Nie wiadomo, dlatego że kupiliśmy na trzydzieści dni, mieliśmy jeszcze dziesięć giga. Już planowaliśmy, co zrobimy przez ten tydzień z tym netem, jak będziemy szaleć. No ale okazało się, że tak jakby był jednak na dwadzieścia jeden dni. Oszukali nas. No więc jedziemy do Grecji. Tak też postanowiliśmy. I właśnie jedziemy w stronę granicy. I w Grecji będziemy oglądać największy kanion na świecie. Nie, na pewno nie na świecie, ale pewnie w Europie. To jakiś duży kanion. No jest po prostu duży. Siemaneczko, tu kapselutek mały. Yy, ok- <laughs> Okazało się, że wykorzystaliśmy po prostu tego neta. Że nikt nas nie oszukał, że po prostu jak pazerne świniaki siedzieliśmy <laughs> całe dnie na necie i wykorzystaliśmy dwadzieścia giga. Dojechaliśmy do granicy, już przyszykowaliśmy oczywiście. Jezu, ja się tak stresuję tą granicą. Nie wiem, tak jakbym jakimś przemytnikiem, ale jedyne co przemycam, to tego złego psa.
To kapsla.
I przyszykowałam wszystkie rzeczy, przyszykowałam oczywiście paszporty zwierzaków, nasze dowody osobiste, nasze paszporty, zieloną kartę nawet, wszystko, wszystko, wszystko.
I gościu <laughs> chodzi i mówi, że granica jest zamknięta. I czasem możemy wracać sto sześćdziesiąt kilometrów na inne przejście graniczne, zrobić wielkie kółko. I mówimy, o nie, mega przypał. No i się pytaliśmy, czy na przykład jutro nie będzie czasem przypadkiem otwarta. No i gościu mówi, że nie wie. Więc stwierdziliśmy, że szkoda benzyny, nie śmigamy takiego kawału, tylko po prostu zostajemy tutaj, no bo jest pięknie.
Pokaż, jakie masz naleśniory.
Takie mam pyszne naleśniory, naleśniory z dżemorem.
Z takim dżemorem oto. Ten dżem jest mega zajebisty. Akurat ten lepszy jest ten e, taki z czerwonym wieczkiem, bo on ma takie pełne owoce. To jest w ogóle zarąbiste. No ale ten też jest dobry. Ten jest, obydwa są z beratu.
Najgorsze jest to, że jak trzymam telefon, to mi muchy po łapie łażą.
Bo to jest figowy.
Bo to jest figowa mucha.
Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Pozdrawiamy Was.